Tak, widzowie, Among Us to był mój pierwszy filmik. Możecie tutaj zobaczyć, 7 miesięcy temu był i opublikowałem go 3 lutego 2023 roku. A no jakby co, widzowie, to ten efekt jest specjalnie. To nie jest żaden bug. I myślałem, że się wybije, ale no nie za bardzo, jak widzicie. Nie za bardzo się wybił. Wszystko się zaczęło tak. Widzicie, że to wygląda beznadziejnie, ten filmik ogólnie. Po prostu se lecą jakieś obrazki narysowane przez sześcio- albo siedmiolatka. I okazuje się, że tym sześciolatkiem albo siedmiolatkiem byłem ja. Ja rysowałem te wszystkie obrazki, jak byłem mały, dla zabawy i później, w sensie jeszcze wcześniej się bawiłem, że jestem youtuberem i że nagrywam filmy. No i ten cel udało mi się osiągnąć. Jestem youtuberem, ale z 14 subami. Wszystko się zaczęło tak, z tym Among Usem pięknym. No, rysowałem sobie różne obrazki jako dziecko. No właśnie, tak to beznadziejnie wyglądają te obrazki. I ten filmik ma 145 wyświetleń tylko. Myślałem, że będzie miało jakieś 10 tysięcy łapek w górę. No bo byłem mały, jak założyłem ten kanał. W sensie nie mały, ale taki głupi. No, więc myślałem po prostu, że osiągnie sukces, bo po prostu założyłem ten kanał. Uwaga!
Też 3 lutego. Tego opisu nie było od samego początku, dopiero później go dodałem. I te linki też później dodałem. Ale wróćmy do naszego filmu Among Us. Widzowie, jak tutaj montuję sobie ten filmik cały, tak to wygląda, na CapCucie zamontuję go. No tak to po prostu wygląda. Mogę sobie przesuwać normalnie tutaj, takie coś zrobiłem, taki efekt. No i tego programu nie miałam od początku. Nie miałam go od początku. Po prostu miałem ten. Zaraz wam pokażę, jaki program miałem. To nawet w sumie nie był program, tylko wbudowanie w Windowsa 10 i na Windowsie 11 było słabszy taki, nie wiem, jak to powiedzieć. I zainstalowałem to, co było po prostu od razu wbudowane na Windowsa 10 do Windowsa 11. Zaraz wam pokażę, co to jest. Widzowie, to jest ten program, jak tu wpisuję A, to tutaj mam takie różne rzeczy. Among Us obrazki, taki filmik wrzuciłem. I tego filmiku, widzowie, tutaj już nawet nie ma. Wrzuciłem go po prostu i no nie ma go po prostu już. Wpisuję A i mam Among Us rozdział drugi. Miałam go dokończyć, ale finalnie wyszło takie coś. Bo przez przypadek usunąłem te wszystkie obrazki, które rysowałem. Dlatego go teraz nie wrzuciłem nawet, bo nie ma go po prostu już. Nie ma tych zdjęć, które rysowałem w Paincie, zwykłym Paincie. Tutaj wejdę w Painta. No i to jest zwykły Paint. Narysowałem se nie takie coś, tylko... O, pokażę wam proces takiego beznadziejnego rysowania. Dobra, widzowie, to była historia mojego kanału i Among Usa, tego pierwszego filmu. Może kiedyś zrobię taką prawdziwą animację o Among Usie. Nie wiem. Ale możecie i tak mnie wesprzeć i kliknąć jakiś tam przycisk subskrybuj. Kiedyś był żółty, jeszcze niedawno czerwony, a teraz to jakiś w ogóle czarny i biały. No to mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa.